Siemano, siemano, ja jestem Karmiel i wracamy do Call of Duty Warzone. Dzisiaj znowu Battle Royale. Zaczynajmy! Wracamy, moi drodzy, wracamy. Jesteśmy z powrotem na Battle Royale. Uff, już czuję tą, tą ekscytację, już są emocje. Ciągły stres. Jesus, normalnie. Jak po wakacjach do szkoły, nie? No i samo centrum. Dobra, lecimy na hospital. Nie, lecimy od razu, gdziekolwiek. Siemano. Tam już jakiś ziomeczek. Koloniu, cholipka. No to my obok w takim razie, cholipka. Cokolwiek, gdziekolwiek. Jazda, jazda, jazda. Już słyszę, że się strzelają. Och, myciarze. Ktoś tu właśnie wlazł. Oj, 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 ale oberwaliśmy, nawet go nie trafiłem. I po mnie, ale szybko. Dobra, szybki gułag. Dobra. Oberwał. Pajac. Kurczę, prawie go trafiłem. Na glebę, ziomeczku, ją na glebę. Wracamy do gry. Tak szybko jak zeszliśmy, tak szybko wracamy. Aha, z tego co pamiętam, tutaj nigdy nic nie ma. Dobra. Tam widzę, że już się strzelają, pajace. Dobra, lądujemy gdziekolwiek. Nie wiem, czy aby przypadkiem nie słyszałem kroków. Mam nadzieję, że... Że to nie były kroki. Dobra, mam inną nadzieję. Mam nadzieję, że coś znajdę. Jak na razie to się w ogóle nie zapowiada. Nic się nie zapowiada. Ja pierdzielę! Okej. Jestem happy. Ja jestem happy. Kroki słyszałem. Spadamy stąd. Kroki na pewno były kroki? Chyba nie. To chyba były moje kroki. Nikogo tutaj? Miejmy nadzieję. Okej. Przejmujemy górę. Teraz wszyscy out. Nic tu nie ma, nic tu nie ma. O, lipkes. Dobra. Lecimy. Ktoś jedzie? Już myślałem, że tu jedzie. Bierzemy krowę. Na szybkości szybki kawałek. Coś się otworzyło? Czy mi się wydawało? Choleres. Normalnie ta gra mnie centralnie stresuje, nie?
Cholipka. I co, nikogo nie znajdę, nie? Taki standardzik. Tu już ktoś był. To mi się bardziej podoba. Of course. Ej, ale nie zamiast tego. Cholipkes. Świniaka nie oddam, nie ma opcji. O, się mnie zbugowało. Świniaka nie oddam. Co to był za dźwięk? Dźwięk otwartych drzwi to był. To był dźwięk otwartych drzwi. sto procent. Ktoś się właśnie gdzieś wlamił. O choleres. Ale ktoś tu jest. O Jezusie, na dachu? Kurde. Możliwe. Trochę się stresuję. Bo chyba naprawdę gość jest nad nami. Kurde, no stopro chyba. Tak jest! Jak on mnie nie widział? Przecież się na mnie gapił. Jak on mnie cholipkes nie widział? Ha! Nie wierzę. Nie wierzę, normalnie, że gość mnie nie widział, nie? Ale miał... <gasps> Ale masz pejozę! O, skubaniec! A co to jest? O cholera jasna. Nie no, gościu, rozbroiłeś mnie teraz, nie? Rozbroiłeś mnie. Teraz tak, czy to jest dobry pomysł, żebym ja tutaj się jakkolwiek wystawiał? Tu widzę, że było jakieś starcie tytanów. Zamykamy te drzwi, nie ma. Nie ma wejścia ani wyjścia, elo. No i dobra. Teraz tylko nie dać ciała. Kurczę, muszę mieć taką fajną pozycję, żeby mi tutaj nikt nie strzapił przypadkiem. Duś się. Duś się. O, magiec cholipka. No nie wierzę, że mnie zastrzelił, nie? Normalnie nie wierzę, że mnie zastrzelił. Jak on się w ogóle nie udusił? Ja pierdzielę, nie, nie. Ja wchodzę jeszcze raz, nie? Wchodzę jeszcze raz, nawet się nie zastanawiam. Kurde. Zemścił się. Gościu się normalnie zemścił, nie? Dobra, lecimy z tymi łachmytami, cholipka. O kurczę. Na rogu mapy? No tak jeszcze nie widziałem. Hmm. Może polecimy gdzieś za. A se lećcie, pajace, cholipka. My na hospitalized cholipkas. Cholipczys. Patrz jaki ziomeczek, no patrz, no patrz, no.
Dobra. No i jak zwykle shotgun, no po prostu szlak mnie trafi. Z tymi shotgunami, no. Przecież dobrze wiecie, że nie potrafię grać shotgunem, no. Cholipczys. Dawać mi tą skrzyneczkę tutaj. Fajne. Nie, zostawiamy sobie siedem sześć dwa. Bierzemy snajperę do tych pajaców. Włazimy gdzieś na dach. Postanowiłem. The Lonely Sniper is back. Zamknięte. Słyszę tutaj skrzyneczkę. Skrzynmanę. Open, please. <gasps> Tylko że to nie ma żadnego kolimatora. To nie ma cholipkę z nic. O nie, nie, nie. Powiedzcie tylko, że to jest wejście do góry. Idę. Lecim. Do góry. No cichaczu, siemano. Broń mi awansowała. Gitares. Kurczę, no chyba nikogo nie ma, nie? Ale tam ktoś jest. Ale jestem normalnie ciulowym snajperem. Tak. Ale dostał. Wyłapał gościunio. Według mnie nawet porządnie. Kevi jeszcze miał, ale dostał. To się liczy. Więc może nie jestem aż tak najgorszy. Już myślałem, że to gościunio. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Do szpitalka. Ktoś tu gdzieś strzelał. Dobrze słyszałem. On biegnie. Cholera! Ja normalnie nie wierzę, że aż tak kiepsko strzelam ze snajperki, nie? Ja tego po prostu nie rozumiem. Cholipczes. Dobra, przeładowujemy to. Oj, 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 ale akurat się skampiłem, siemano! Ciekawe, skąd on strzelał do mnie. No ziomeczki, no ziomeczki. Kto mi tu przylazł? Kto mi tutaj przyszedł? Nie ma reanimowania się, cholipkes. No. I to rozumiem. Co my tu mamy? Co ja sobie mogę od ciebie pożyczyć, powiedz mi. Ja mam snajperkę, super zajebistą snajperkę mam. Spadam stąd. On chyba stamtąd strzelał, z góry. Jak zwykle mam schizę, że, że ktoś biega. A jak zwykle sto procent to były po prostu moje kroki, nie? O gosh. Przyleciał. Nie ma! Nie ma, ziomuś. Chciałeś się zemścić? Proszę bardzo, masz, masz.
Proszę bardzo. Nie tym razem, cholipka, nie tym razem. Ja znam te wasze zagrania. Cholipkes. O Jezus Maria, zapierdzielaj, będę musiał troszeczkę uciekać. Zaraz będzie super jump. Super fly, o. Kolunie. Jak oberwę strzała, to mam samą reanimację, także sobie poradzę. He, he, he. Dumb S. O Jezuśku. Dobra, strefa coraz bliżej. Zaraz muszę skakać. Szkoda, kurczę, że nie jestem w strefie. Normalnie kilka kroków od strefy jestem, nie? Ojej. O Jezu, muszę skakać, ja muszę skakać. Nie! Jump! Jeszcze dostałem strzała. Jesus Christ. Oj, tam jest też gościu. Fucking hell. Po mnie. Coś czuję, że chyba po mnie jest. Jeszcze mi tu z B S. Oj, oj! Nawet go nie widziałem! Fucking! Szybko w gułagu. Musimy stąd wyjść. Dobra, mój faworyt. Łap kamienia. Oj! Mój faworyt za chwilę przegra. Ty, no ja dostałem tym ogłuszającym. Plecy! No i mój faworyt padł. No i dziękuję. Hmm, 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 hmm. O! Jednak już ja. Dobra, bierzemy go. Oj, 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 oj. Kurczę, no i nas zabił. Cholipkes. No nic, ale przynajmniej na jednym się zemściłem. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.